Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Shorts. Of course, lecimy sobie z kolejnym 23 już dniem. No i co, na początek pochodziłam jeszcze trochę, poodkrywałam terenu, pozbierałam, co tam się da, bo jak wiadomo nie od dziś, wszystkie surowce w Don't Starve się przydają prędzej czy później, także pozbierałam tak, żeby mieć i wróciłam do bazy, bo zaczęłam zamarzać i stało się coś takiego dziwnego, jak zmieniłam biom, to nagle przestałam zamarzać. Nie wiem, może to jest po prostu jeszcze, wiecie, początek zimy, gdzie na przykład w południe robi się troszeczkę cieplej, bo się ociepla czy coś tam, w sensie słońce nagrzewa, to miałam na myśli. I gdzieś ta temperatura po nocy się robi trochę przyjemniejsza. Oczywiście posprzątałam, zrobiłam drugą lodówkę, bo stwierdziłam, że no tak być nie będzie i ja nie będę biedować. No, pozbierałam trochę drewna, żeby sobie stak uzupełnić. <clears throat> No i co? I później jak już się uporałam ze wszystkim, stwierdziłam, że pójdę zwiedzać teren, bo trzeba go w końcu odkryć. Nie wiem, czemu zawsze z tym zwiedzaniem terenu bierze mnie w zimę. Być może dlatego, że wiecie, jesień to jest bardzo krótki czas, w którym trzeba zrobić po prostu maksymalnie dużo rzeczy. I przez to wiele z nas skupia się na nich, a nie na odkrywaniu terenu, który jest dość istotny. Przez to nie mamy kamieniołomu, bagien i innych jeszcze takich terenów, więc ja wyruszyłam i najbliższe odcinki właśnie pod, że tak powiem, znakiem zwiedzania terenu będą właśnie funkcjonowały, więc no będzie trochę nudno, ale też nie za nudno, tak mogę powiedzieć, bo będą się rzeczy działy. Ode mnie to na tyle. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!